Widzowie, na wakacje to ja jestem, bo ja nie będę nagrywać filmików, ale jak skończą się wakacje, to wtedy ja też wracam do szkoły. No i po szkole ja będę nagrywać filmiki, tak sobie wiecie co, widzowie. Ja bym nagrała kilka zapasowych, ale niestety dzisiaj okazało się, że nie nagram tych kilku zapasowych, bo, bo ten, bo mi ten, bo ja nie wiem, co, coś mi się stało z tymi filmikami. Bo ja wrzucałam filmiki na YouTube na dwa, na, na jutro i pojutrze, kiedyś tam, i wtedy mi nawaliło. Jak wyłącz, jak miałam zero baterii na telefonie moim, bo ja nagrywam na telefonie, to wtedy od razu mi, widzowie, wywaliło filmiki. No i wtedy co się stało? Filmiki mi wywaliło. I wtedy było to śmieszne. Ale cóż, już nie da się tych filmików przywrócić. Jeśli będę mogła, to wtedy udawajcie, że udawajcie, że się to są